A ze mną w studiu Tomasz Olszówka, prezes Centrum Zdrowia Tuchów. Witam serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, witam pana redaktora.
1 lutego 2008 roku powstało Centrum Zdrowia Tuchów. Jak możemy podsumować te 4 lata?
No tak, dokładnie stuknęły nam 4 latka. Pytanie, czy to jest dużo, czy mało. Z jednej strony jest to taki wiek jeszcze wczesnoprzedszkolny, natomiast przykład Tuchowa pokazuje, że w ciągu 4 lat można naprawdę dużo dobrego, mam nadzieję, zrobić dla pacjentów i dla firmy. I bardzo pozytywnie te 4 lata oceniam.
Co się zmieniło?
No, przeformatowaliśmy w ogóle skalę działalności. Zupełnie inny szpital był wtedy, zupełnie jest inny w tej chwili. Na przykład przychody spółki zwiększyły się z 6 milionów do 21, czyli to jest w zasadzie potrojenie skali działalności. Podwoiła się baza łóżkowa. Z jednego oddziału szpitalnego powstały 4 oddziały, jest kilkanaście nowych poradni specjalistycznych, zupełnie nowa diagnostyka, także tych działań naprawdę jest bardzo dużo.
Chirurgia jednego dnia to taka nowość, która działa od jakiegoś czasu w Centrum Zdrowia Tuchów. Sprawdziło się to czy nie?
Przede wszystkim spróbujmy naszym słuchaczom wyjaśnić, co się kryje pod pojęciem chirurgii jednego dnia. To jest pewien całe spektrum zabiegów, które mogą być wykonywane w ramach jednego dnia w różnych specjalnościach, nie tylko chirurgia, ortopedia, chirurgia naczyniowa, okulistyka, laryngologia. Ja jestem gorącym zwolennikiem, orędownikiem idei chirurgii jednego dnia. W Stanach Zjednoczonych czy w Kanadzie 70% wszystkich zabiegów i operacji wykonywanych już jest w tej chwili w trybie jednego dnia. To są same zalety i zalety dla pacjenta, ponieważ pacjenci trafiają w tym samym dniu do domu. Minimalizujemy ryzyko zakażeń szpitalnych, ponieważ pacjent może przebywać w tej naturalnej florze bakteryjnej, a nie w warunkach szpitala. Jest zupełnie inny jak gdyby poziom traumatyzacji związanej z samym zabiegiem.
Właśnie, to środowisko jest istotne, ale chirurgia jednego dnia tutaj w różnych gałęziach tej medycyny działa. Jak to wygląda w Tuchowie?
W Tuchowie wygląda to dosyć imponująco, jak na w sumie rok działalności tego oddziału, ponieważ zaczęliśmy takie proste zabiegi w ramach chirurgii ogólnej, jak przepukliny, żylaki, operacje kolana w ramach ortopedii, ale stopniowo zwiększamy zakres tych zabiegów. No, takim naszym produktem sztandarowym to są operacje zaćmy, które wykonujemy w sposób bardzo profesjonalny, bezpiecznie, uczciwie, co też ma duże znaczenie w kontekście tego, co się dzieje u innych niektórych podmiotów. Natomiast
Tutaj też się pojawiła taka nowość dla dzieci szczególnie. Tak.
tak, to dosłownie przykład z ostatniej soboty, kiedy rozpoczęliśmy udzielanie zupełnie nowych zabiegów, mianowicie operacji migdałków u dzieci. No to było pewien stres i przeżycie, ponieważ raz, że pacjentem jest dziecko, dwa, że takich zabiegów wcześniej nie robiliśmy, ale przygotowaliśmy się. Przede wszystkim istotne znaczenie ma osoba operatora. Jest to Jest to ordynator oddziału laryngologii z Nowego Sącza, dr Borowiec i wspólnie rzeczywiście pierwsze operacje zostały przeprowadzone. Dzieci w tym samym dniu wyszły do domu. Jako ciekawostkę powiem, że nawet zorganizowaliśmy pewne mini przedszkole dla tych dzieci. Mogły, czekając na operację, oglądać bajki na projektorze i jakoś to też w ten sposób ograniczyć ich stres.
Spółka zabiega także o uruchomienie w Tuchowie oddziału psychiatrii jednego dnia, który mógłby objąć opieką te osoby zmagające się z depresją, stanami lękowymi. Jak wygląda zapotrzebowanie na tego typu pomoc w regionie?
To jest olbrzymia biała plama i to rzeczywiście akurat w subregionie tarnowskim tego typu świadczeń jest ciągle za mało. I sam Narodowy Fundusz Zdrowia zachęca do tego, aby tego typu oddziały otwierać. Mamy informację, że już w kwietniu będą organizowane konkursy. My jesteśmy już przygotowani. Chcemy otworzyć oddział psychiatrii dziennej, czyli dziennego pobytu dla osób, które nie muszą koniecznie leżeć w warunkach stacjonarnych, gdyż nie zagrażają ani sobie, ani otoczeniu.
No i kolejny projekt szpitala, też bardzo ciekawa nazwa, nowoczesny i innowacyjny szpital przyjazny matce i dziecku. Powstaną nowoczesne sale porodowe?
No to jest temat bardzo ambitny i my go realizujemy w zasadzie już od roku, kiedy przejęliśmy na nowo porodówkę w Tuchowie. Jest to klasyczny przykład odbudowywania marki. W latach 80. kobiety chętnie rodziły w Tuchowie, nawet przyjeżdżały z Tarnowa. I ufam, że niedługo na nowo ten baby boom w Tuchowie nastąpi. Przede wszystkim spróbujmy sobie odpowiedzieć, czym kierują się pacjentki, wybierając szpital, w którym chcą urodzić. No, oczywiście osoba lekarza prowadzącego ciążę jest osobą kluczową, natomiast są inne czynniki, o które kobiety pytają. Pierwszym takim czynnikiem, i to warto o tym pamiętać, to jest trudne słowo osoba neonatologa, czyli takiego lekarza, który odpowiada za bezpieczeństwo dziecka. Więc pytając się o miejsce, w którym kobieta chce urodzić, przede wszystkim powinna zapytać, czy całą dobę jest obecny neonatolog. W Tuchowie my takie warunki zapewniamy i tak samo bardzo nowoczesny sprzęt. Profesor Lauterbach, który jest konsultantem regionalnym w dziedzinie neonatologii, gdy zobaczył nasze inkubatory, nasz respirator dziecięcy, powiedział, że on więcej pytań nie ma, ponieważ taki dokładnie sam sprzęt ma u siebie na klinice, więc bezpieczeństwo to jest jakby punkt pierwszy. Punkt drugi to jest przełamanie stereotypu, że że poród wiąże się z bólem. Bezpłatnie na życzenie pacjentek stosujemy tak zwane ZOPy, czyli znieczulenia zewnątrzoponowe. I ostatni element, o którym pan wspomniał, to są warunki. I nad tym ostatnim elementem teraz mocno pracujemy. Są też projekt unijny i w krótkim czasie powstaną naprawdę nowoczesne i bardzo komfortowe warunki dla pacjentek.
Żeby to wszystko wykonać, potrzebne są pieniądze. Teraz o tych pieniądzach. Spółka Centrum Zdrowia od 4 lat wynajmuje od powiatu większość pomieszczeń szpitala. Przejęła także sprywatyzowany dużo wcześniej oddział Ginekologiczno-położniczy, o którym wspomnieliśmy. Miesięcznie z tytułu tej dzierżawy uiszcza do kasy powiatu 50 tysięcy złotych. Zmieni się to?
Liczę bardzo, że tak. W tej chwili powiat tarnowski zlecił wycenę szpitala. Konsekwencją dzierżawy, bo przypomnę, od 4 lat dzierżawimy te obiekty, ma być sprzedaż szpitala, co pozwoli na dalsze inwestycje, ponieważ zupełnie inaczej inwestuje się we własnej nieruchomości, można szerzej korzystać chociażby z instytucji kredytu hipotecznego.
Ministerstwo Zdrowia także uwzględniło postulat zgłaszany przez m.in. Związek Powiatów Polskich oraz Krajowy Zjazd Lekarzy. Uznało, że szpitale nie będą miały obowiązku kupowania polis ubezpieczeniowych od zdarzeń medycznych. Odetchnął pan z ulgą?
I tak, i nie. Z jednej strony na pewno jest to krok w dobrym kierunku, krok w pewnym sensie wymuszony też postawą szpitali, środowisk i powiatów, i środowisk związanych z tą branżą gospodarki. W krótkim czasie rzeczywiście te krople wydrążyły skałę i ministerstwo zapowiada jak gdyby rezygnację z tej obligatoryjności ubezpieczenia. Natomiast problem pozostaje monopolu PZU, ponieważ PZU jako jedyne towarzystwo ubezpieczeń w Polsce tego typu polisy OC oferuje szpitalom, stąd też nasze pomysły między innymi i tego typu rozmowy też toczą się też w całej Polsce w tej chwili, aby znaleźć alternatywną formę ubezpieczeń, być może poprzez tak zwane Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych.
No właśnie, bo tutaj w przypadku braku polis pełną odpowiedzialność będą ponosiły szpitale i to z własnych budżetów.
Tak, one do tej pory szpitale ubezpieczają się od odpowiedzialności cywilnej i to się nie zmieni. Natomiast w przypadku tak zwanych zdarzeń medycznych prowadzonych od 1 stycznia ustawą, może szpital albo się nie ubezpieczać i wtedy ponosić pełną odpowiedzialność, albo może się ubezpieczyć i pewnie szpitale będą się dalej ubezpieczyć, tylko niekoniecznie chcemy to robić w PZU.
A ta wysoka cena to był największy problem? Wysoka cena składki?
Tak, no, jeśli do tej pory przykładowo nasz szpital w Tuchowie, który nie miał nigdy żadnego zdarzenia niepożądanego, żadnego błędu lekarskiego od 4 lat, płacił co roku 90 tysięcy i okej. Natomiast w tym roku dodatkowo nam dosolili kwotę 250 tysięcy złotych, więc to jest po prostu kwota astronomiczna.
A jak przeglądałem jeszcze statystyki, no w Tuchowie na przykład tych błędów nie było, ale w 2009 szacunkowa liczba błędów medycznych oscylowała na poziomie 835 tysięcy w Polsce.
Tak, błędy były, są i będą. Przede wszystkim trzeba je minimalizować i oczywiście trudno sobie wyobrazić szpital, który się nie ubezpieczy. Natomiast, tak jak powtarzam, chcemy, aby nie być skazanym na monopol jednego tylko towarzystwa ubezpieczeniowego.
Tomasz Olszówka, prezes Centrum Zdrowia Tuchów. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Rozpoczęliśmy udzielanie zupełnie nowych zabiegów, mianowicie operacji migdałków u dzieci. No to było pewien stres i przeżycie, ponieważ raz, że pacjentem jest dziecko, dwa, że takich zabiegów wcześniej nie robiliśmy. Istotne znaczenie ma osoba operatora. Jest to ordynator oddziału laryngologii z Nowego Sącza, dr Borowiec, i pierwsze operacje zostały przeprowadzone, dzieci w tym samym dniu wyszły do domu. Nawet zorganizowaliśmy pewne mini przedszkole dla tych dzieci, mogły czekając na operację oglądać bajki.